Ciekawym przykładem jest to, co się stało z Królewną Śnieżką Disneya, czyli z filmem, który jest, on nie jest aż tak zły, jak twierdzi internet. Ja uważam, że on jest po prostu, jak na te adaptacje bajek Disneya ostatnio robione jest okej.
Trzeba też pamiętać, że to jest bajka i że my jako dorośli też inaczej to odbieramy.
Tak. I teraz to jest bardzo ciekawe, dlatego że ten film spotkał się z niesamowitą krytyką. Ja uważam, że w tym filmie widać po prostu mnóstwo nacisków, to znaczy, że mnóstwo pomysłów naraz się pojawia. No ale między innymi pojawił się autentycznie od producenta no, taki głos, że to wszystko jest wina Rachel Zegler, czyli aktorki w roli Śnieżki. No i po pierwsze, tutaj chciałabym od razu powiedzieć, nie, to nie jest wina Rachel Zegler. Żadna dziewczyna obsadzona w jakiejkolwiek roli nie jest w stanie sprawić, że nikt nie przyjdzie do kina. Poza tym ja nie rozumiem, czemu miałaby to być jej wina, biorąc pod uwagę, że w roli Złej Królowej jest obsadzona Gal Gadot, która nie dość, że jest dosyć powszechnie uważana za bardzo słabą aktorkę, to do tego wszystkiego, no jednak mimo wszystko w Stanach Zjednoczonych ta sprawa wojny izraelsko-palestyńskiej jest dużo bardziej, nie chciałabym powiedzieć nagląca, ale taka na pierwszych stronach gazet, no bo Stany Zjednoczone są głównym sojusznikiem Izraela. I Gal Gadot, która jednoznacznie wypowiada się po stronie Izraela, zniechęca bardzo wiele osób z pokolenia milenialców, którzy z kolei są bardziej propalestyńscy. Tak więc jakby jeśli mielibyśmy obwiniać jakąś aktorkę, to bardziej Gal Gadot niż Rachel Zegler.